I ruszyły. Bardzo ładnie Manitou. On wychodzi na prowadzenie. Za nim podąża Sprytny Heniek. Na trzeciej pozycji Baden-Baden, Soter, Duszka, Adrem i na ostatnim miejscu Betfan. Już wchodzą w zakręt. Do celownika zostało jeszcze około tysiąca metrów. Prowadzi Manitou. Drugi jest Sprytny Heniek. Przy wewnętrznej Baden-Baden, w pół siodła Duszka, Soter poprawia Betfan, na ostatnie miejsce spada Adrem. I za moment wyjście na prostą finiszową. Manitou atakuje go Sprytny Heniek, bardzo szeroko Betfan. I są na prostej. Sprytny Heniek ucieka. Od zewnętrznej Betfan, przy kanacie rusza Baden-Baden, także Soter włącza się do rywalizacji. Sprytny Heniek, Sprytny Heniek, Betfan Soter. Sprytny Heniek, Betfan Soter. Sprytny Heniek zmierza po zwycięstwo, na drugim miejscu Betfan, na trzeciej pozycji kończy Soter.